Witam wszystkich hodowców i hodowczynie hasłem Dobry Lot. Nazywam się Adam Górski. Lotuję w oddziale zero sto pięćdziesiąt trzy Ruda Śląska. Na początku tego filmu chciałem podziękować koledze Piotrkowi Kotyni. Byłem dwa lata temu nad morzem. Zapoznał mnie z, z bardzo dobrym człowiekiem, weterynarzem Tomaszem Gołębiowskim, który, który mi bardzo dużo podpowiadał, pomógł mi dwa razy z rzędu przy chorobie gołębi młodych. No i wynalazł wspaniałe środki naturalne dla gołębi, które chciałem Państwu zaprezentować dzisiaj na tym filmie. Jeden ze środków, który naprawdę polecam wszystkim hodowcom, jest to yy, środek Baktero. Baktero jest to taki środek, który bije, można powiedzieć, prawie wszystkie bakterie. Prawie, no bo yy, nie badałem na, na gronkowca i na te sprawy nie badałem, ale bije koksydię, bije żółty guzek, bije grzyba i bije robaki. Jest to naprawdę potwierdzone badaniami. Yy, tą pastę, tą pastą robi się kurację pięciodniową przed yy, parowaniem, przed lotami. Yy, ja to stosuję także w czasie lotów co dwa tygodnie i stosuję to yy, przez pięć razy, czyli niedziela wieczór, cały poniedziałek i cały wtorek. Yy, do tego na przykład dodaję Respiro. Respiro jest to środek na drogi oddechowe, ale podaję to w czwartek przez dwa karmienia. Każdy ten środek Baktero można z wszystkimi tymi środkami yy, mieszać. Można je razem podawać. Tu jest środek na przykład Livero. Jest to środek na odbudowę wątroby. Tak samo można je dodawać do tych środków. Też na początku tygodnia. Następny środek, tu są wszystkie aminokwasy, jakie mogą być. Ja to dodaję w niedzielę wieczór, ewentualnie jak gołębie są naprawdę słabe, podaję to w poniedziałek jeszcze rano.
Środek, jeszcze raz powiem o środku Respiro. Jest to środek na drogi oddechowe. Naprawdę po dodaniu go do karmy, jeżeli gołębie go zjedzą, widać, że po prostu oczy zaczynają troszeczkę łzawić, że dobrze czyści cały układ oddechowy. No ja sobie przygotowuję karmę właśnie Baktero. Dzisiaj czwarty dzień. Jedną miareczkę. No i daję na karmę. Jest to taki strzał. I do tego dodaję, yy, przepraszam, nie Livero, tylko Amino. Amino też daję jedną miareczkę. Amino jest bardzo dobre teraz też gołębiom. Yy, gołębie się rozluźniają, potem samiczki, samiczki lepiej jajka niosą. Yy, razem to wszystko wy, wymieszam. No zapach jest wspaniały tego. Zobaczycie sami. Jak będziecie sobie to przygotowywać w gołębniku, się niesie ten zapach bardzo długo. I gołębie to zjadają naprawdę z wielkim, z wielkim smakiem. Do tego mogę na przykład dodać troszkę tych, yy, to są, to jest pyłek kwiatowy. Jedną miareczkę wymieszam z tym baktero. Gołębie też bardzo lubią. No i poczekam z dziesięć minutek. No i wtedy podam, podam to gołąbkom. No zapach jest niesamowity. Super się to wchłania. Ka- karma praktycznie już jest, już się nie lepi, już jest sucha. Chciałem Państwu jeszcze powiedzieć o kroplach z firmy Digging od Marka Skrzypnika. Te krople do dzisiaj używam. W czasie lotów używam je co dwa tygodnie. Podaję jedną kroplę do dzioba gołębiowi. To też bije i koksydię, i żółtego guzka. No jest to też bardzo dobry środek. Następny ze środków, który chciałem zaprezentować, robię to tak samo przed pierwszymi oblotami. Jest to środek Rositol z firmy Reifi, który powoduje, że gołębie cały śluz, który mają w nosie, zaczynają go wykrztuszać. No wszystko, co jest w nosie, wychodzi przez gardło. Jest to też bardzo dobry środek. Następny środek, który chciałem zaprezentować, są to krople Gelbe Tropfen. Są to krople tak samo na żółty guzek. Te krople też podaję. Robię takie kuracje sobie raz na przykład na miesiąc. Też to bije żółty guzek. Też bardzo dobra sprawa.
Chciałem powiedzieć, że te środki naturalne są to środki zapobiegawcze. Jeżeli są gołębie chore, no to trzeba po prostu je wyleczyć. Gołąb musi być zdrowy, jeżeli się podaje potem te, te różne specyfiki, no to utrzymuje się to zdrowie w gołębniku. Najlepiej, najlepiej sobie zrobić badania u weterynarza. Jeżeli nic nie ma, nie podawać nic. Jeżeli się coś pokazuje, to wtedy trzeba, trzeba zapobiegać, no ale to wtedy lekarz przepisze weterynarii jakiś antybiotyk odpowiedni do, do, do choroby. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No używam, cały rok używam glutaminu, elektrolit. Według mnie jest to bardzo dobra rzecz. Używam go tak samo w niedzielę po locie. O tym elektrolicie powiedział mi kolega Czyż Manfred. I tego się tak trzymam. Używam także herbaty z Baksa. Też zrobiłem kurację pięciodniową herbatką. W czasie lotów tak samo, w poniedziałek. Raz w tygodniu podaję. Ja to nazywam czarne złoto w płynie. Drodzy koledzy, hodowcy, hodowczynie, szczególnie młodzi, wypalajcie sobie zawsze gołębnik, oczywiście, jeżeli możecie. Na to warunki pozwalają. Zawsze po lotach i zawsze przed sezonem, roz, przed rozpłodem i przed lotami. Tak samo potem ja stosuję Virkon do, po prostu do totalnej dezynfekcji, <clears throat> żeby nie było tam e, wirusów, grzybów, bakterii, żeby ta flora bakteryjna była sprzyjająca dla gołębi. Jeszcze chciałem jedną rzecz powiedzieć. Też kolega Czyż Manfred yy, polecił mi środek Kurotrek. Jest to środek dla gołębi do rozpłodu. Szczególnie super środek dla starych gołębi. Naprawdę gołębie yy, rusza i gołębie są płodne, samice stare noszą jajka. Miałem tu przykład, bo miałem samca dwanaście lat, nie było żadnego problemu. Yy, możecie sobie zobaczyć, taka miareczka tego to jest na czterdzieści gołębi. Jest to środek drogi, ale bardzo wydajny na kilka lat. Bardzo polecam. Jest to mój jeden z głównych rozpłodowców. Wywodzi się gołąb od Tomasza Knapika. Jest to praprawnuk Dzikiego od pana Wiosny. Lotki przechodzą na czerwono z dołu. Jest naprawdę pięknym gołębiem, pięknym w budowie. No i o super szklanym oku.
To jest kolejny gołąb od Adama Smołki z Niemiec. Na dziewięć wkładań siedem konkursów, z tego dwa albo trzy czołówa. No mam w tym roku nadzieję wielką na tego gołębia. To jest kolejny gołąb z linii Super Domen od Wojtka Maja. No nadzieja na ten rok. Jako, jako młoda zrobiła mi dwa konkursy, z tego jedną czołówę z czwartego lotu. Tutaj mamy samicę już pięcioletnią, trzy jeden osiem dziewięć. Jest to samica wywodząca się od Adama Mentla. Można powiedzieć moja najlepsza samica, mój najlepszy gołąb. Praktycznie rok w rok. Minimum osiem konkursów. Dwa lata temu dziesięć, w tym dwie siedemsety i wszystkie pięćsety. Naprawdę gołąb e, rewelacyjny. Kolejna nadzieja na ten rok. Jest to samica e, od, wywodząca się od Tomasza Szymona ze Super Rozpłodowca. Z drugiej strony jest samica od Wojtka Maja. sto, sto jedenaście miał taką samicę tam od swojego kuzyna. Robiła po dwanaście konkursów. Ta samica w tamtym roku na dziesięć wkładań dziewięć konkursów. No, mam też wielką nadzieję na ten rok. Jest to samica od kolegi Smołka z Niemiec. W tamtym roku na dziesięć wkładań siedem konkursów, ale przyszła cała rozpruta z dołu. Już ją nie mogłem, nie mogłem już dawać na lot, już się to fajnie pozagajało. W tym roku jest też nadzieja, że powinny być fajne konkursy.
To jest kolejny gołąbek z rozpłodu. Gołąb się wywodzi z gołębi Finekę pięć tysięcy. Jest to samiczka o pięknej budowie. Tutaj jest kolejny gołąbek roz, z rozpłodu. Jest to gołąb e, od Tima Marcina. Dał mi tam w tamtym roku dwa fajne młode. Po trzy konkursy miały. Też o fajnej budowie. No strasznie, strasznie nerwowy. No ale wziąłem go właśnie z gołębnika, a musi iść na, na jajka. Jest to mój roczny gołąb pięć sześć osiem siedem. Gołąb się wywodzi od kolegi Wojtka Maja. Jest to gołąb z Deklaka od pana Haralda Grimy. Gołąb na dziewięć wkładań zrobił mi osiem konkursów w tamtym roku. Ale przedwczoraj puściłem gołębie i no i przyszedł z dziurą pod skrzydłem. No straszna niespodzianka, nieprzyjemna niespodzianka. Będę musiał tego gołębia wycofać do rozpłodu, bo po prostu no zgubię go zaraz na początku, bo gołębie po prostu już takie, takie się gubią, no. Jaszczur mi go zaatakował, no i nic po prostu z tego nie będzie, no. Ale strasznie wielkie nadzieje miałem. Na koniec tego filmiku chciałem w szczególności podziękować właśnie weterynarzowi Tomaszowi Gołębiowskiemu z Kołobrzega za to, że w ciągu dwóch lat naprawdę pomógł mi przy chorobie gołębi, w szczególności młodych gołębi. Nie umiałem tych gołębi wyciągnąć praktycznie niczym. Tomasz mi posłał właśnie tam, jest weterynarzem, posłał mi środki, które naprawdę pomogły tym gołąbkom. Te środki właśnie, które tutaj zaprezentowałem, Bactero, Respiro, Rivero, Amino, można, yy, można. Zaopatrywałem się w Kuba Lotniku w Łodzi, no bo nie było tutaj tego nigdzie. Od tego roku jest to już tutaj w Przyszowicach, niedaleko mnie, w sklepie Farmerek. Yy, można to tam zamówić, jest wysyłka. Jeżeli ktoś będzie chętny, zapraszam. Czy Kuba Lotnika, czy Farmerka można znaleźć na internecie. Tak samo można znaleźć na internecie Tomasza Gołębiowskiego. Jest to gość, który naprawdę Wam pomoże w każdej sytuacji, udzieli informacji. Jest to człowiek, który prowadził kiedyś wspólne gołębniki. Jest to naprawdę wielka fachura. Jeżeli ktoś coś będzie chciał, na koniec będzie podany mój telefon. Tak samo powiem jak, co, kiedy. Nie ma żadnego problemu. Dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia i do zobaczenia.